Dzień dobry. W tym filmiku instruktażowym pokażemy Wam, jak zmontować i zaprogramować zamek szyfrowy. Zanim przystąpimy do wykonywania instalacji, wypadałoby rzucić okiem na listę elementów. Zasilacz do zasilenia całego układu. Śrubokręty do no, rozkręcania różnych elementów. Rygiel, karta dostępu, przycisk, no, sam zamek szyfrowy, dzwonek, warystor oraz dioda prostownicza, złączki oraz kable. No i oczywiście instrukcja połączeń.
Przejdźmy do samej instalacji. Zaczniemy od podpięcia kabli od zasilania do zacisków, które później poprowadzimy do zasilacza.
Po podłączeniu zacisków zasilacza do złączek możemy kontynuować z instalacją. Jako następny element połączymy rygiel. W przypadku zastosowania zasilacza D C do rygla należy zabezpieczyć urządzenie przed przepięciami za pomocą diody prostowniczej z zachowaniem odpowiedniej polaryzacji. No i elegancko, rygiel podłączony. Teraz nadszedł czas połączyć dzwonek. Teraz zamontujemy przycisk do zwolnienia rygla. Oto owoce naszej pracy. Układ jest już w pełni połączony. Teraz należy tylko przygotować go do programowania. Jak w każdym nowym urządzeniu, wypadałoby zacząć od przywrócenia go do ustawień fabrycznych. A teraz włączę zasilanie. Przed dokonaniem jakichkolwiek zmian w naszym zamku musimy wejść w tryb administratora. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. L E D świeci się na pomarańczowo. Teraz usunę wszystkich użytkowników i ich kody. Ten dźwięk oznacza, że powiodło nam się. Teraz powrócę do ustawień fabrycznych. Wszystko zakończone.
To teraz przechodzimy do programowania zamka szyfrowego. Będzie on otwierał się na PIN lub kartę.
Pin funkcjonuje. A teraz pora na test karty. Świetnie. Wszystko działa według założeń, lecz jest jedna malfunkcja. Chcielibyśmy, aby zamek był otwarty przez dłuższy czas, więc przejdźmy do programowania. Teraz zamek jest otwarty przez znacznie dłuższy czas. A więc chciałbyś wejść do domu, więc musisz powiadomić domowników. Co chcesz zrobić? Najwidoczniej trzeba użyć przycisku. O tak, teraz wszyscy wiedzą, że chcesz wejść. Jest dobrze.